Browary w Ciechanowie, Lwówku Śląskim, Bojanowie, Tenczynku i najnowszy nabytek browar w Biskupcu. To piwne królestwo Marka Jakubiaka. Dzięki niemu rynek piwa wygląda inaczej niż dziesięć lat temu, a piwosze nie są skazani tylko i wyłącznie na piwa masowe. Jakubiak znany jest z kontrowersyjnych poglądów. Wielu mówi o nim narodowiec, co zresztą potwierdza. Niedawno pojawiły się zarzuty o homofobię. Choć Jakubiak sam produkuje piwo od ponad dekady, ostatnio bardziej znany jest ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi. Ma wyraziste poglądy i sam określa się narodowcem. Sponsoruje portal kresy kropka p l, który jest oskarżany o skrajny nacjonalizm i antyukraińskość. W związku z tym na początku roku pojawiły się apele o bojkotowanie piwa z jego browarów. Przed kilkoma dniami o Jakubiaku zrobiło się jeszcze głośniej. Na Facebooku zaatakował Dariusza Michalczewskiego. Nie spodobały mu się jego wypowiedzi dotyczące mniejszości homoseksualnych. Były bokser mówił: jestem sojuszniczką osób L G B T, bo chcę żyć w kraju, w którym moi homoseksualni przyjaciele nie są dyskryminowani. Jakubiak na Facebooku napisał, że takie poglądy to efekt uprawiania boksu. I to była najłagodniejsza część jego wypowiedzi. Niektóre bary zdecydowały się z tego powodu zbojkotować jego wyroby. Szykują też pokazowe akcje wylewania ciechana. On sam uważa, że jego poglądy ani mu nie pomagają, ani nie przeszkadzają w robieniu biznesu. Skąd się wziął Marek Jakubiak? Urodził się i wychował na warszawskim Mokotowie. Tak jak ojciec chciał zostać pilotem wojskowym. Jednak lekarze szkoły lotniczej w Dęblinie uznali, że się do tego nie nadaje. Miał chory kręgosłup. Został jednak w wojsku i zajmował się obsługą naziemną rosyjskich migów w polskiej armii. Na początku lat dziewięćdziesiątych, na rok przed uzyskaniem wojskowej emerytury, zrzucił mundur. Przełożeni nie zgodzili się, by studiował. Do dziś żałuje, że nie ma wyższego wykształcenia. By zarobić na utrzymanie, założył firmę montującą telewizję kablową. Zatrudniał w niej dawnych kolegów z wojska. Szło świetnie, bo ludzie chcieli mieć większy wybór kanałów niż jedynka i dwójka. Współpracował z największą siecią kablową w stolicy. Wkrótce został przez nią wykupiony, ale pracę utrzymał. Współpraca na tyle dobrze się układała, że gdy sieć została przejęta przez konkurencję, dostał nieoczekiwaną propozycję. Dotychczasowy szef kupił browar w Krotoszynie. Jakubiak był najpierw członkiem Rady Nadzorczej, a potem członkiem zarządu. Przez dwa lata browar potroił sprzedaż, jednak firma była zadłużona wobec fiskusa. Długi błyskawicznie urosły z siedmiuset tysięcy złotych do czterech i pół miliona. Browar padł. Za zaoszczędzone siedemset tysięcy złotych Jakubiak kupił browar w Ciechanowie. Miał on ponad sto lat historii, był zaniedbany, nie posiadał własnych marek ani lojalnych klientów. Co więcej, produkował piwo niepasteryzowane, przydatne do spożycia jedynie przez trzydzieści dni. Wtedy zaś na rynku dominowały już piwa jasne pełne, z dużo dłuższymi terminami przydatności. Hurtownie nie chciały odbierać od Jakubiaka piwa, bo nie można było go dłużej przechowywać.
Postawiony pod ścianą musiał stworzyć własną sieć dystrybucji. To jego kierowcy zaczęli dowozić bezpośrednio piwo do sklepów. Był to strzał w dziesiątkę. Kolejnym było rozpoczęcie produkcji ciechana miodowego. Było to pierwsze tego typu piwo w Polsce, produkowane z mazurskich miodów. Miodowe budowaliśmy półtora roku metodą prób i błędów, wspomina Jakubiak. To słodkie piwo stało się rynkowym hitem. Obroty firmy wzrosły trzykrotnie. Jakubiak musiał kupić kolejne browary w Lwówku Śląskim i Bojanowie. W tym roku dokupił dwa kolejne w Tenczynku i Biskupcu. Duże browary masowo kopiowały jego produkty. Zaczęły w swoim nazewnictwie używać zwrotu niepasteryzowane, mającego podkreślać naturalność piwa. Wobec tego Jakubiak zmienił podpis pod swoimi piwami na nieutrwalone, zachęcając do tego samego inne małe browary. Sam swój udział w rynku ocenia na dwa do trzech procent. Jakubiak nie boi się konkurencji. Muszę czuć ich oddech na plecach. Uważa, że w Polsce jest miejsce na dwieście browarów, czyli sześć razy więcej niż działa obecnie. W przyszłości planuje założyć własną uprawę chmielu. Chce także produkować i sprzedawać whisky. Na razie pierwsza partia leżakuje w beczkach w piwnicach browaru. Jakubiak ma też jeszcze jedną pasję – historię Polski. Jego marzeniem jest, by pod Pałacem Prezydenckim zagranicznych gości witał husarski poczet. Próbował do pomysłu przekonać prezydenta Komorowskiego. Na razie bezskutecznie.